Witam wszystkich, z tej strony znowu Matizek, a dzisiaj mamy, widzowie, no to było w sumie update'em tego może tak mini, może jedna rzecz została dodana, w sumie dwie. No to tak, dodano nam tutaj jakby, jak to powiedzieć, barierki, no zamykane, bardziej, o, szlabany może tak, czy coś. One ogólnie mają taki ciekawy dźwięk, jak będzie pociąg jechał, to wam pokażę. Ogólnie to takie fajne. I tak samo, co ciekawe, barierki są i dla ulicy, no to wiadomo, dla samochodu. I barierki tu, o, L6 pisze. I też dla pieszych, na przykład, żeby nie przechodzić. W sumie to takie coś, u mnie w mieście też takie coś jest. Według mnie to bardzo ciekawe. I ogólnie w wszystkich miejscowościach w PCD są te dźwięki zmienione. Znaczy barierki, ten, szlabany nie, ale dźwięk jest w każdym zmieniony, także ja sobie tutaj poczekam i wam puszczę ten dźwięk tylko, jak będzie. I ogólnie, widzowie, tutaj w sumie taki sam jest dźwięk i też dodano rogatki, jakby, o, rogatki. Też dodano rogatki tutaj na tym przejeździe, jakby, no tam był przed chwilą, co pokazywałem, i ten tutaj w Darłowie. No i w sumie z tego odcinka to tyle. No co, widzimy się, jak coś dodadzą. No i do widzenia.